dziesięć. Baby Bugatti dwa, sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych. To siedemdziesięciopięcioprocentowa replika słynnego auta wyścigowego o mocy trzynastu koni mechanicznych i maksymalnej prędkości dwudziestu kilometrów na godzinę w tak zwanym Child Mode oraz czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę w trybie dla dorosłych. Napędem jest tutaj jednostka elektryczna z baterią litowo-jonową oraz systemem odzyskującym energię z hamowania. Linia pięciuset miniaturowych modeli została zbudowana w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem do tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć, stając się najlepszą zabawką dla zamożnych dzieci. Były to pierwsze egzemplarze. My mówimy jednak o reedycji zabawki z dwa tysiące dziewiętnastego roku, których zostało wyprodukowanych zaledwie pięćset sztuk. W przeciwieństwie do oryginału, który był odpowiedni tylko dla najmłodszych kierowców, Baby dwa jest repliką w trzech czwartych Bugatti Type trzydzieści pięć, więc może być prowadzona przez dorosłych. Mały pojazd nie jest tani, a ceny zaczynają się od dwudziestu pięciu tysięcy funtów, mimo że nie można nim jeździć po drogach. Wprowadzony na rynek prawie sto lat po swoim poprzedniku, Baby dwa został stworzony przy użyciu najnowszej technologii, ale z najwyższym szacunkiem dla motoryzacyjnego dziedzictwa Bugatti. Ręcznie zbudowany samochód został zaprojektowany przy pomocy precyzyjnego cyfrowego skanu oryginalnego Type trzydzieści pięć, zbudowanego na Grand Prix Francji tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery w Lyonie. dziewięć. Bugatti Chiron zbudowane z klocków Lego. Projekt stworzenia modelu auta z Lego o rozmiarach prawdziwego samochodu nie jest niczym nowym. Tym razem twórcy poszli jednak o krok dalej i wyposażyli go w silniki. Nie są mocne, ale dzięki nimi Bugatti Chiron z klocków jeździ. Chiron z klocków Lego Technic to pierwszy na świecie model tego najszybszego auta świata, zbudowany w skali jeden do jednego, który porusza się z prędkością ponad dwudziestu kilometrów na godzinę. Do budowy Chirona wykorzystano ponad milion klocków Lego Technic i dwa tysiące trzysta cztery silniczki, które łącznie mają moc pięciu i pół konia mechanicznego, a wartość momentu obrotowego sięga dziewięćdziesięciu dwóch newtonometrów. Za projekt odpowiedzialny jest zespół projektantów Skladnia w Czechach. Ci artyści Lego specjalizują się w tworzeniu złożonych modeli dla sklepów Lego i parków Legoland na całym świecie. Jeśli ktokolwiek mógł urzeczywistnić ten pomysł, to właśnie oni. Szybko stworzyli zespół szesnastu specjalistów, w tym ekspertów od projektowania mechaniki i elektryki, i poświęcili ponad trzynaście tysięcy roboczogodzin na stworzenie samochodu kawałek po kawałku. Z odległości dwudziestu metrów nie jest oczywistym, czy patrzysz na model z klocków Lego, czy oryginalny samochód, mówił Andy Wallace, były kierowca wyścigowy i oficjalny kierowca testowy Bugatti, który miał okazję właśnie przetestować to superauto zbudowane z klocków na oficjalnym torze testowym Bugatti w dwa tysiące osiemnastym roku. osiem. Najdroższe i największe zdalnie sterowane samoloty.
Boeing siedem cztery siedem czterysta Virgin Atlantic, a właściwie jego latająca replika zbudowana przez Adi Pizza, to prawdopodobnie najdroższy model samolotu na świecie. Jego budowa zajęła około trzech lat, a do produkcji wykorzystano między innymi cztery silniki o wartości trzech tysięcy dolarów każdy, co w przeliczeniu na złotówki daje kwotę niemal pięćdziesięciu tysięcy złotych za sam napęd. Ten ogromny jumbo jet ma rozpiętość skrzydeł sięgającą pięciu metrów i niemal sześciu metrów długości. Całkowicie kompozytowy samolot waży prawie siedemdziesiąt kilogramów i jest napędzany czterema silnikami turbinowymi I Q Hammer sto czterdzieści. Model wykonany jest w skali jeden do trzynastu. W internecie dostępny jest film nakręcony na zlocie miłośników samolotów pasażerskich w Oppingen w Niemczech, gdzie możemy zobaczyć maszynę podczas lotu. Na świecie organizowane jest wiele zlotów zrzeszających miłośników modelarstwa. Inne ze zbudowanych samolotów godnych uwagi to takie modele jak F szesnaście w skali jeden do czterech, Antonow A N dwa czy Antonow A N dwieście dwadzieścia pięć. siedem. Drewniane lalki William and Mary. Lalki to figurki przedstawiające człowieka, zwierzę lub fikcyjnego humanoida. Są najczęściej używane jako zabawki dla dzieci, przeważnie dziewczynek. Bywają też elementem dekoracyjnym. W pewnych kulturach mają znaczenie symboliczne i są wykorzystywane w ceremoniach i rytuałach. W historii jest wiele przypadków sprzedaży przez prywatnych kolekcjonerów lub domy aukcyjne rzadkich lalek. Na uwagę zasługują szczególnie dwa przypadki. Pierwszy przypadek to lalka William and Mary, pochodząca z szesnastego wieku, ubrana w oryginalną suknię z tego okresu. Drugi przypadek to lalka z tego samego okresu przypadającego na szesnasty wiek, lalka zakonnica ze Swarsbrick. Bardzo rzadka lalka angielska. Wiadomo o niej jednak trochę więcej. Pierwszą możliwą do zweryfikowania i zapisaną datą, w której potwierdzono istnienie tej lalki, jest rok tysiąc sześćset osiemdziesiąty, kiedy to została zwrócona do Anglii w obecnym ubraniu i drewnianym pudełku przez ojca Jamesa Swarsbricka, jezuickiego księdza i brata dziewczyny, która była jej właścicielem. James Swarsbrick i jego siostra zostali przywiezieni z Anglii jako młode dzieci, aby uczyć się w seminarium Cardila Allena w Dunas we Francji, a później w Rzymie. Dziewczynka ubrała swoją lalkę, aby pokazać matce i młodszej siostrze w domu w Anglii ubranie, jakie nosiła w zakonie. Ostatnia kwota, jaką zapłacono za lalkę podczas sprzedaży, wynosiła w dwa tysiące dziewiątym roku trzydzieści tysięcy funtów, czyli ponad sto pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych po ówczesnym kursie.
sześć. Najdroższe modele samochodów. Pierwszy z modeli, o których warto wspomnieć w tym punkcie, to replika Rolls-Royce Cullinan. Ten model kosztuje czterdzieści tysięcy dolarów. To wykwintne dzieło zbudowane z nierealną dbałością o szczegóły. Ma w pełni działające światła zewnętrzne, idealną replikę niemal siedmiolitrowego silnika V dwanaście z podwójnym turbodoładowaniem pod maską, podświetlane listwy progowe, podświetlaną deskę rozdzielczą, hafty na zagłówkach, drewniane wykończenia, a także lamówki i szwy siedzeń. Ma nawet parasole umieszczone w tylnych drzwiach. Model Cullinan w skali jeden do ośmiu jest dostarczany z własnym pilotem, który idealnie pasuje do bagażnika. Za pomocą pilota użytkownicy mogą blokować i odblokowywać drzwi, włączać i wyłączać zewnętrzne światła L E D oraz podnosić maskę. Jednak jest to model o wielkości zaledwie kilkudziesięciu centymetrów. Jeżeli mówimy o większych zabawkach, to warto wspomnieć o pełnowymiarowej replice Porsche dziewięćset siedemnaście z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, która kryje w sobie działający drewniany tor samochodowy w skali jeden do trzydziestu dwóch, wierny kultowemu toru wyścigowemu Le Mans. dziewięćset siedemnaście ma oryginalne, zużyte podczas wyścigów opony G T na trzyczęściowych aluminiowych felgach oraz działające reflektory i tylne światła. Precyzyjnie uformowana osłona repliki otwiera się jak muszla po naciśnięciu przycisku, aby odsłonić znajdujący się w niej tor. Wyrazisty w swoich ręcznie wykonanych detalach tor jest zbudowany z realistycznym krajobrazem i zawiera znaki z epoki oświetlone przez działające latarnie uliczne. Podwójne analogowe kontrolery wyścigowe zapewniają precyzyjne sterowanie dwunastu dołączonymi samochodami z limitowanej edycji, w tym dominującymi modelami wyścigowymi z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden, pomalowanymi w autentyczne barwy z epoki. Cena tej zabawki to sto dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, czyli niemal pół miliona złotych. pięć. Zamek Astolat. To dom dla lalek o jakości muzealnej, oficjalnie oceniany jako najcenniejszy domek dla lalek na świecie, wyceniony na osiem i pół miliona dolarów w dwa tysiące piętnastym roku. W środku znajdziemy ponad dziesięć tysięcy ręcznie wykonanych miniaturek, w tym oryginalne dzieła sztuki, złote żyrandole i najmniejszą starożytną Biblię na świecie. Domek dla lalek został stworzony głównie przez mieszkającą w Colorado w U S A miniaturystkę Elaine Deal, po tym jak zainspirowała ją poezja Alfreda Tennysona o Pani Jeziora. W ciągu trzynastu lat, w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, Elaine budowała zamek, korzystając z pomocy ekspertów i artystów z całego świata. Domek był początkowo wystawiony w sklepie z antykami właścicielki w Sedonie w Arizonie, aż do jej przejścia na emeryturę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Następnie został nabyty przez kolekcjonera L. Freemana i przeniesiony do Muzeum Sztuki Hrabstwa Nassau.
Freeman sam dużo unowocześniał wnętrze domku dla lalek. Niestety domek nigdy nie jest wystawiany na widok publiczny na stałe. Występuje publicznie tylko w rzadkich przypadkach, tak jak w Nowym Jorku w dwa tysiące piętnastym roku przez około cztery tygodnie. cztery. Prototyp figurki G I Joe za dwieście tysięcy dolarów. G I Joe to seria zabawek o charakterze militarnym produkowana przez firmę zabawkarską Hasbro, spopularyzowana również przez komiksy, gry, a także seriale i filmy animowane. Prototyp tej zabawki pochodzi z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Jest zabawką wykonaną w całości ręcznie. Po wypuszczeniu na rynek w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku żołnierzyk zrewolucjonizował rynek, ponieważ do tego czasu lalki były wyłącznie przeznaczone dla dziewczynek. Prototypowa lalka, na której oparta była wersja sprzedażowa, wyłoniła się na światło dzienne w dwa tysiące trzynastym roku i została wystawiona na aukcję, a mógł ją zakupić ten, kto zaoferował najwyższą cenę. Eksperci zdefiniowali postać jako świętego grala kolekcjonowania zabawek. Lalka jest wyposażona w ręcznie szyty plecak, buty z czarnego materiału i plastikowy hełm bojowy. Cena, za jaką sprzedano lalkę nowemu nabywcy, wyniosła dwieście tysięcy dolarów, czyli ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych po ówczesnym kursie. trzy. Skarbonki Jonah and the Whale. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku Peter Adams uzyskał patent w Stanach Zjednoczonych na skarbonkę opartą na biblijnej przypowieści o Jonaszu, który został połknięty przez wielką rybę. Skarbonka przedstawia właśnie scenę kulminacyjną przypowieści. Nie ma odmian kolorystycznych Jonasza i wieloryba. Skarbonka wykonana jest wyjątkowo precyzyjnie, stąd jej ogromna wartość. Włosy i broda Jonasza są poprzetykane tak niezwykle cienkimi szarymi liniami, że większość kolekcjonerów będzie potrzebowała szkła powiększającego, aby je wychwycić. Skarbonka jest bardzo pożądana przez kolekcjonerów. Jej ceny sięgają na aukcjach nawet stu dwudziestu tysięcy dolarów, czyli ponad czterystu tysięcy złotych. dwa. Model Starship Enterprise, pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Zbudowana przez Industrial Light and Magic studziewięćdziesięcioośmiocentymetrowa miniatura modelu Enterprise D zadebiutowała w telewizji w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w odcinku Encounter at Farpoint, a następnie została użyta w wielu kolejnych odcinkach. Model Enterprise'a został sprzedany za pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Ponad tysiąc pozycji z archiwów C B S Paramount Television Studios trafiło pod młotek w dwa tysiące szóstym roku w ciągu trzech dni w domu aukcyjnym Christie's, a fani wydali łącznie siedem przecinek jeden miliona dolarów na zestawy mebli, spiczaste uszy wulkan i inne rekwizyty.
Przed sprzedażą dom aukcyjny twierdził, że model będzie prawdopodobnie sprzedany za około dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, ale szacunki były regularnie przekraczane podczas trzydniowej aukcji na Manhattanie. Warto również w tym punkcie wspomnieć o innym najdroższym modelu, tym razem łodzi. Chodzi tutaj o Märklin America z początku dwudziestego wieku, wyprodukowanym w Niemczech, zachowanym w oryginale o długości dziewięćdziesięciu sześciu centymetrów, sprzedanym za dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy dolarów na aukcji zabawek, która odbyła się w dwa tysiące szesnastym roku w New Jersey w Stanach Zjednoczonych. Statek przeleżał wiele lat na strychu i został odkryty przez przypadek. Pokrywały go wieloletnie warstwy kurzu, jednak po wyczyszczeniu okazał się unikatem na skalę światową, zachowanym w iście idealnym stanie. jeden. Najdroższe karty Pokémon. Karty do gry Pokémon niegdyś było można znaleźć w każdym sklepie. Dzisiaj za niektóre z nich kolekcjonerzy są w stanie płacić niebotyczne sumy. Warto również wspomnieć o kartach z serii Pokémon Trainer. Istnieją trzy rodzaje kart promo: numer jeden, numer dwa i numer trzy. Aktualnie są praktycznie niemożliwe do zdobycia, a kolekcjonerzy zapłacą za nie szokujące pieniądze. Jednak najdroższą ze wszystkich kart jest karta Pokémon Illustrator. Została ona pierwotnie wręczona zwycięzcom konkursów promocyjnych, które odbyły się w dziewięćdziesiątym siódmym i dziewięćdziesiątym ósmym roku przez japoński magazyn Koro Koro Comic. Oprócz tego, że jest śmiesznie rzadka, karta jest wyjątkowa pod wieloma względami. Jest to jedyna karta Pokémon, która mówi Illustrator zamiast Trainer i ma jednorazową ikonę pióra w prawym dolnym rogu, aby potwierdzić jej utworzenie na konkurs projektowy. Grafika karty przedstawiająca Pikachu jest autorstwa Atsuko Nishidy, oryginalnego ilustratora ulubionego przez fanów Pokémon. Szacuje się, że wartość tej karty to nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, czyli niemal milion złotych, co wydaje się niedorzeczną kwotą jak za kawałek kartonu z nadrukiem. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli spodobał Ci się odcinek, nie zapomnij odwiedzić nas na Facebooku, Instagramie, zostawić łapkę w górę, zasubskrybować naszego kanału oraz odwiedzić nasz drugi kanał Wszystko o Wszystkim.